Kilka lat temu zrobiłam film o kosmetykach, które nie działają. Przyjęliście go z dużym entuzjazmem, ale w komentarzach było mnóstwo pytań o to, które kosmetyki w takim razie działają oraz które dokładnie substancje mają naukowo udowodnione działanie. No i ja dzisiaj w tej sprawie. Porozmawiamy sobie o trzech takich składnikach, których działanie na skórę jest całkiem dobrze udowodnione i z tego powodu warto inwestować w dobrej jakości dermokosmetyki, które posiadają je w składzie. A jeśli jeszcze się nie znamy, to cześć, nazywam się Agnieszka Wojciechowska, jestem magistrą chemii medycznej i prowadzę kanał Okiem Chemika. Rozmawiamy tutaj o nauce, zdrowiu, medycynie, lekach, żywieniu, kosmetykach i szeroko pojętej chemii. Jeśli interesują Cię takie tematy, to subskrybuj ten kanał i zapraszam na film, którego partnerem jest marka Basic Lab, oferująca wysokiej jakości dermokosmetyki. Pierwszą substancją, której działanie jest dobrze udokumentowane, jest witamina C. Występuje ona w naszym organizmie naturalnie, a jej zadaniem jest ochrona komórek przed działaniem wolnych rodników, które powstają na skutek stresu oksydacyjnego. Stres oksydacyjny jest konsekwencją działania na skórę między innymi promieniowania U V oraz innych niekorzystnych czynników, takich jak zanieczyszczenia środowiskowe. A co to są wolne rodniki? To drobiny posiadające niesparowany elektron. Niesparowany, czyli taki bez pary, wolny elektron, który tej pary szuka, bo elektrony uwielbiają się parować. W każdym razie ten wolny elektron w poszukiwaniu partnerki jest dość bezwzględny. Nie pyta o zdanie, tylko paruje się, uszkadzając przy tym komórki. Taki mocno toksyczny gość, zarówno w przenośni, jak i dosłownie. Nie jest to spoko sytuacja, dlatego nasz organizm próbuje walczyć z tym typem i w tym celu wykorzystuje między innymi witaminę C, która jest zamiataczem wolnych rodników. Naukowcy zauważyli, że po ekspozycji skóry na promieniowanie słoneczne nasz organizm produkuje więcej białek transportujących dla witaminy C. Zatem wniosek nasuwa się sam. Witamina C chroni nasze komórki i bierze udział w walce ze skutkami działania wolnych rodników. Ponadto dowiedziono, że bierze ona również udział w syntezie kolagenu, czyli tego bardzo ważnego białka, które jest czymś w rodzaju rusztowania dla skóry. To dzięki kolagenowi nasza skóra jest jędrna i zachowuje młody wygląd. No i ostatnie działanie witaminy C to redukcja przebarwień poprzez rozjaśnianie skóry. Dzieje się to na skutek zahamowania wytwarzania melaniny w skórze, co w konsekwencji pozwala skórze wyrównać jej koloryt. Okej, czyli już wiemy, że witamina C na serio działa. Pytanie, jak dobrać odpowiedni kosmetyk z witaminą C i jak go bezpiecznie stosować.
Po pierwsze, witamina C to tak naprawdę kwas askorbinowy. Ten niestety jest cząsteczką dość niestabilną i pod wpływem światła dość szybko się rozkłada. Z tego powodu w kosmetykach używa się pochodnych witaminy C, które nie są tak niestabilne. Dość dobrze przebadane pochodne witaminy C o udowodnionym działaniu to te. No i one rzeczywiście wywierają podobny wpływ na skórę jak czysta witamina C. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe pochodne witaminy C, takie jak na przykład niektóre estry, to ich działanie nie zostało tak dobrze przebadane jak tych substancji, które tutaj pokazałam. Ale to nie oznacza, że one nie działają, tylko że dowody na ich działanie nie są tak mocne jak w przypadku innych pochodnych witaminy C. Okej, co jest jeszcze ważne? Witamina C jest wyjątkowo wrażliwa na działanie promieniowania U V, dlatego przezroczyste słoiczki raczej odpadają. Witamina C jest również wrażliwa na ciepło, więc najlepiej przechowywać ją w lodówce. Retinol należy do grupy związków o nazwie retinoidy i one są pochodnymi witaminy A. Retinol jako jedna z niewielu cząsteczek stosowanych w kosmetykach ma tak skuteczne i wielokierunkowe działanie potwierdzone badaniami naukowymi. Retinol potrafi przenikać do skóry właściwej, a tam pobudzać syntezę kolagenu i elastyny. Ponadto pomaga zatrzymywać wodę w skórze, co przekłada się na to, że skóra wygląda na świeżą, elastyczną i wypełnioną. Generalnie działanie retinolu sprowadza się do odmładzania skóry dzięki pobudzeniu procesów prowadzących do jej regeneracji. Niestety, aby cieszyć się efektami działania retinolu, musimy odpowiednio się przygotować, ponieważ jest to substancja silnie działająca na skórę. W związku z tym trzeba ostrożnie ją wprowadzać, aby dać czas skórze na zbudowanie tolerancji. Ten proces ma nawet nazwę, jest to retynizacja. Wprowadzanie retinolu do pielęgnacji rozpoczynamy od zastosowania niskich stężeń, na przykład trzy dziesiąte procent w przypadku skóry wrażliwej lub pół procent w przypadku skóry mniej problematycznej. Stosujemy retinol najlepiej na noc, najpierw raz na cztery pięć dni i cały czas obserwujemy, co dzieje się z naszą skórą. Mogą w tym czasie pojawić się podrażnienia, zaczerwienienia, pieczenie, swędzenie i łuszczenie się naskórka i to jest normalne. Jednak gdy te objawy są intensywne, to trzeba wprowadzić retinol jeszcze wolniej. Jeśli w dniu kolejnej planowanej aplikacji jest ona nadal zaogniona po poprzednim użyciu produktu, należy z niego zrezygnować do czasu, aż skóra dojdzie do siebie.
Jeśli natomiast wraz z kolejnymi zastosowaniami widzimy wyraźne przyzwyczajanie się skóry do działania retinolu, po każdych skończonych dwóch tygodniach kuracji możemy zmniejszyć odstęp między aplikacjami o jeden dzień. Gdy dojdziemy do momentu, w którym stosowanie niskiego stężenia retinolu będzie możliwe cztery pięć razy w tygodniu, możemy spróbować wprowadzić wyższe stężenie, na przykład jeden procent. Natomiast warto wiedzieć, że nie każda skóra takie stężenie będzie dobrze tolerować i jeśli czujemy, że takie stężenie jest dla niej zbyt wysokie, można pozostać na tym niższym. Generalnie chodzi o to, żeby było możliwe stosowanie retinolu systematycznie, bez skutków ubocznych. Każda skóra ma inne potrzeby i niestety nie każda będzie dobrze funkcjonować na tym wyższym stężeniu retinolu, więc pamiętajcie, wszystko z umiarem i głową. Dni przerwy pomiędzy aplikacjami retinolu są czasem na regenerację dla skóry i wtedy koniecznie trzeba zadbać o jej nawilżenie. Pamiętajcie, że pod żadnym pozorem nie należy łuszczącego się naskórka zrywać ani stosować żadnych peelingów. Warto jednak stosować w tym czasie produkty silnie nawilżająco, natłuszczające. Pamiętajcie też, że retinol uwrażliwia skórę na działanie promieniowania U V, więc aplikujemy go wyłącznie wieczorem. Podczas kuracji bezwzględnie trzeba pamiętać o unikaniu słońca oraz o codziennym stosowaniu filtrów U V z S P F pięćdziesiąt wraz z ich reaplikacją w ciągu dnia. Jednak nieprawdą jest, że retinolu nie można używać latem. Można, choć trzeba zachować większą ostrożność. Dobrym pomysłem będzie przejście na niższe stężenie retinolu w sezonie wiosenno-letnim oraz zaopatrzenie się w kapelusz, czapkę z daszkiem, duże okulary przeciwsłoneczne i tak dalej, które pozwolą na ochronę przed słońcem. Jednak planując wakacje z wylegiwaniem się na plaży, warto odstawić retinol całkowicie na okres około czterech tygodni przed wyjazdem. Retinol, podobnie jak witamina C, jest cząsteczką bardzo niestabilną, podatną na działanie promieniowania U V, ciepła oraz tlenu. W związku z tym kosmetyki z retinolem powinno się tak naprawdę przechowywać w lodówce. No i oczywiście wybieramy takie, które są w nieprzezroczystym, ciemnym opakowaniu, najlepiej z pompką. No, chodzi o to, że retinol pod wpływem tlenu z powietrza ulega rozkładowi, dlatego musimy zminimalizować powierzchnię kontaktu kremu z powietrzem. W związku z tym słoiczki z kremem odpadają. Wybieramy albo kremy w tubce, albo z pompką. Teraz pewnie nasuwa Wam się pytanie, a co z retinolem na skórze? Czy on też się rozkłada pod wpływem powietrza, promieniowania U V i ciepła? No, tak, oczywiście, że się rozkłada, ale nie dzieje się to w pięć minut. Retinol nałożony na skórę zdąży wniknąć w głąb naskórka przed rozkładem. Nam chodzi jedynie o to, żeby ten retinol w tubce przetrwał jak najdłużej, bo przecież nie zużywamy jednego opakowania kremu w tydzień, prawda?
Dobrym wyborem będą kosmetyki oferowane przez Basic Lab. Mają oni w ofercie aż cztery stężenia retinolu, trzy dziesiąte procent, pięć dziesiątych procent, jeden procent i dwa procent. Więc każdy znajdzie odpowiednie stężenie dla siebie na początek kuracji oraz stężenie docelowe. W ofercie znajdziecie również dwa produkty z retinalem w stężeniu siedem setnych procent i piętnaście setnych procent. Retinal jest efektywny przy niższych stężeniach niż retinol oraz ma także właściwości antybakteryjne, dzięki którym koryguje niedoskonałości. Będzie on dobrym wyborem u osób, u których skóra źle toleruje retinol. Basic Lab przykłada ogromną wagę do jasnej komunikacji i edukacji konsumentów. Na Instagramie i blogu znajdziecie ogromną ilość informacji, jak wprowadzać retinoidy i o czym należy pamiętać. Pamiętając o ochronie przed słońcem, którą warto stosować właściwie każdego dnia, bez względu na porę roku i stosowanie retinolu bądź nie, polecam Wam emulsję z S P F pięćdziesiąt od Basic Lab. To jeden z niewielu kosmetyków z S P F pięćdziesiąt, po którym moja skóra nie świeci się jak lustro, więc polecam z czystym sumieniem. No i jak już wspominałam wcześniej, w czasie stosowania retinolu koniecznie trzeba zadbać o odpowiednie nawilżenie i natłuszczenie skóry, by zapewnić jej optymalne warunki do regeneracji. Świetnie sprawdzą się tutaj ceramidy, o których opowiem już za chwilę. O retinolu i zasadach jego stosowania planuję jeszcze post na Instagramie, więc zachęcam Was do odwiedzenia mnie tam. Link znajdziecie w opisie filmu na dole, a my przechodzimy do ceramidów. Ceramidy są substancjami tłuszczowymi wchodzącymi w skład cementu międzykomórkowego naszego naskórka. Wyobraź sobie, że naskórek składa się z cegieł, a pomiędzy nimi jest cement, który te cegły spaja. Ceramidy wchodzą w skład tego właśnie cementu. Wypełniają one przestrzeń międzykomórkową w warstwie rogowej naskórka, co jest niezbędne do tego, aby stanowił on skuteczną barierę przed utratą wody oraz przed wnikaniem szkodliwych substancji ze środowiska zewnętrznego. Ceramidy ponadto są regulatorami przenikania przezskórnego składników aktywnych kosmetyków i wody. Odpowiedni poziom ceramidów zapewnia skórze elastyczność, przeciwdziała nadmiernemu złuszczaniu się naskórka, wspomaga regenerację skóry i chroni ją przed podrażnieniami. Natomiast deficyty ceramidów w skórze są jak dziury w ścianach domu. Przenikają do środka wtedy patogeny, zanieczyszczenia, woda szybciej odparowuje, promieniowanie U V bardziej przenika przez skórę i tak dalej. W naskórku u człowieka występuje dziewięć rodzajów ceramidów. W kosmetykach znajdziemy ceramidy oznaczone symbolami, takimi oto jak tu. I tak naprawdę trzy z nich, czyli E D P, N P i A P zasługują na uwagę, ponieważ to one najlepiej naśladują ceramidy rzeczywiście występujące w skórze i to tych ceramidów powinniśmy przede wszystkim szukać w kosmetykach, bo są najbardziej wartościowe.
Dwa z trzech omawianych ceramidów, czyli N P i A P, znajdziecie w kosmetykach Basic Lab w ceramidowych kremach regenerujących. Tak jak wspominałam wcześniej, ceramidy sprawdzają się świetnie w kuracji retinolem, więc warto je włączyć również podczas ich stosowania. Jednak z uwagi na to, że każda skóra właściwie potrzebuje ceramidów do prawidłowego funkcjonowania, kosmetyki z ceramidami będą dobrym wyborem praktycznie dla każdego. Pamiętajcie, żeby przy wyborze kosmetyków zwracać uwagę na to, aby w składzie były ceramidy, a nie kompleks. Oraz jakie to są ceramidy, bo tak naprawdę jedynie trzy z nich są dobrze przebadane. Nie oznacza to, że pozostałe ceramidy nie działają, ale ich budowa odrobinę różni się od tych zawartych w naszej skórze, przez co ich działanie nie jest tak do końca poznane i przebadane. Okej, mam nadzieję, że ten film okazał się dla Was przydatny. Omówiłam w nim jedynie trzy popularne i moim zdaniem zasługujące na uwagę składniki kosmetyków, które naprawdę działają i są na to naukowe dowody. Ale mam na liście jeszcze cztery inne składniki, o których być może kiedyś zrobię film, jeśli będziecie zainteresowani. Dajcie znać w komentarzu. Serdecznie dziękuję marce Basic Lab za współpracę przy tym odcinku. Z kodem Okiem Chemika macie rabat na wszystkie nieprzecenione produkty na stronie, a linki do wymienionych w filmie kosmetyków zostawiam Wam oczywiście w opisie filmu na dole. A dla osób planujących maturę z chemii mam swój autorski kurs chemii online Chemia w Probówce. Jego formuła jest oparta na badaniach naukowych, co powoduje, że uczysz się ponad trzydzieści procent szybciej i efektywniej. Z naszej platformy skorzystało już ponad jedenaście tysięcy osób, więc ta liczba mówi sama za siebie. Nudzą Cię półtora godzinne lekcje, gubisz się w trakcie, nie masz możliwości umawiać się na stałą godzinę z nauczycielem? Chemia w Probówce jest idealnym rozwiązaniem. Z kodem O C dwa tysiące dwadzieścia dwa macie dziesięcioprocentową zniżkę na pierwszą subskrypcję oraz czternastodniową gwarancję satysfakcji, więc nie ryzykujecie. Link do kursu zostawiam w opisie filmu na dole, a ten, kto obejrzał do końca, pisze w komentarzu.
I can actually feel the toxins being pulled out of my skin.
Well, this is a moisturizing mask.
Ah, well, then I can actually feel the moisture going into my skin.
Do zobaczenia. Pa, pa!